A więc cześć, siemanko, z tej strony Farmingowy Gospodarz, no i witam was tym pięknym akcencikiem w nowym odcineczku na moim kanale z serii Podlascy Rolnicy. No i słuchajcie, jak widzicie, kupiłem yy, sprężynówkę, yy, taki no ale mały jakby dla yy, kultywator, yy, używany oczywiście, zapłaciłem tam tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych za niego właśnie. No i co, no i tak, wiecie, poza odcinkiem pojechałem poza niego, bo mamy robotę trochę tutaj na, mam pole do zrobienia tutaj. Też widzę, że do uprawienia. A tak to nie mam, słuchajcie, czym robić, więc dzisiaj zajmiemy się trochę robótką w polu. A resztę, słuchajcie, może coś tam będę pożyczał. Na razie mam pieniądze, możemy się, słuchajcie, jakoś lekko, można powiedzieć, rozwijać. Dwójkę weźmiemy i dwójką sobie zaczniemy jechać, robić. O, osiem na godzinę akurat, widzicie, elegancko tą sprężynówką idzie. Więc zrobimy sobie właśnie ten kawałeczek, myślę, że i tylko to w odcinku zrobimy. Bo na więcej to nie będę, słuchajcie, sobie pozwalał, bo długi odcinek będzie. No jak widzicie, mamy tutaj już overlay do nagrywania zrobiony taki dosyć na szybko, więc yy, mam nadzieję, że będzie w porządku. Eee, no a co, no lepszy będzie w przyszłym czasie. Na razie będzie taki, ważne, że jest coś tam. E, miło się będzie to oglądać. No i dobra, raczej zrobimy chyba tylko ten kawałek. Taki, żeby odcinek był też, słuchajcie, nie za długi. A żeby was też, słuchajcie, tam nie zamulać, wiecie, jako to tam. Bo to zamulanie to tak nie, nie bardzo też. Widzów zamulać to też nie tak, nie tak bardzo się, dobrze było, no nie, więc y, y, działam sobie, testujemy Ciapuncjusza w końcu w polu. Więc y, lecimy sobie. Jak widzicie, też w razie tam nie ma żadnych y, ale z, z sprężynówką jest w porządku, no, więc y, na, na ten moment tylko to musi mi, słuchajcie, starczyć, bo nie mam nic innego. No tak trochę, tak powiem, ciężko ma, ale co tu zrobimy z tym, no nie? Jakoś idzie. Coś tam powoli, słuchajcie, zrobimy. Na samym wstępie, słuchajcie, zostawcie łapkę w górę oraz subika, aby być na bieżąco, słuchajcie, aby was nie ominęły kolejne filmy. No, słuchajcie, dziękuję za pięćdziesiąt sześć subików. Lecimy, słuchajcie, po pierwsze sto subików, więc y, tam na dole macie, słuchajcie, taki czerwony przycisk. Zróbcie, żeby był szary. No i oraz y, dzwoneczek przyciśnijcie, słuchajcie, macie na to trzy sekundy. Jeżeli w ciągu trzech sekund tego nie zrobicie, E, takie wyzwanie wam stawiam, że, żebyście zasubskrybowali i kliknęli dzwoneczek i zostawili łapkę w górę w ciągu trzech sekund. Napiszcie w komentarzu, czy się udało. E, właśnie. Dobra, lecimy sobie z robotą tutaj. Mm, elegancko. E, dobra, cię pędzi, że to może być, tam daje, daje sobie radę jakoś tam jako tako, ale idzie. Zrobimy robotę i będzie dobrze, a później się, słuchajcie, coś siewnik, e, nasiona się kupi. Najgorsze, że słuchajcie, nie mam wozu, żeby pojechać po nasiona. Mm. Ech, trzeba będzie sobie, słuchajcie, pokupywać i jakiś wóz sobie kupić. Taki zwykły konny, słuchajcie, bo i drzewo mam do, e, do, do sprzedania na tartak. E, no nie, więc trochę tam e, robotki będę miał, a na razie e, to dopiero w następnym sezonie będziemy działać, w marcu będziemy sieli, więc tu tak e, trzeba to zrobić, żeby to tak nie leżało. Trochę źle jak to będzie leżeć sobie, no nie. Więc trzeba to, słuchajcie, zrobić jak najszybciej. Eee, póki e, da się to robić, to się, to trzeba to, słuchajcie, zrobić, no. E, dobra, lecimy. Uuu, ciężko ma ciężko, ale dobra, poradzi se. Z takimi rzeczami se ciapek radzi, no nie, słuchajcie, dobrze mówię, drodzy widzowie. Więc z takim, z taką sprężynówką sobie, słuchajcie, poradzi bez problemu. No, ten kawałek jest, mam w planie do zrobienia i tylko tyle w tym odcineczku e, będzie, jeżeli chodzi o tą robotę. Bo nic innego, słuchajcie, na razie nie ma do roboty, nie mam też maszyn, bo wiecie jak to jest. E, seria, jak seria też, słuchajcie, tutaj, e, no właśnie, nie mam bardzo maszyn, w ogóle nie mam maszyn. Mam jakieś tam znalazłem, trzydziestkę znalazłem. Ale słuchajcie, zanim ją będę remontował, to słuchajcie, uuu, minie, minie jeszcze, bo widzicie, trzeba byłoby ją odmalować, też duży koszt będzie tego, żeby ją odmalować. No makabra, jednym słowem na razie, więc y, trochę na razie bez żadnego tam robienia e, jej działamy. Też dużo pieniędzy zajmie to, słuchajcie. Trzeba na razie poogarniać tutaj gospodarstwo, bo jeszcze z tyłu widzicie zarośnięte. Eee, więc musimy to ogarnąć. Przede wszystkim to gospodarstwo ogarnąć, więc tego drzewo mamy też do wycinania, coś tam się zrobi, wiecie, na tartaku i się to drzewo sprzeda na tartak. Więc jakieś tam, jakieś tam pieniążki wpadną też na nie, na to, na, na to konto moje. No i będzie wtedy w porządku, jakieś tam pieniążki sobie wpadną, no i będzie, myślę, że będzie gites. Jeżeli chodzi o te pieniążki. Eee, kurde, jakieś tam omijaki lekkie robię, dobra, trudno, potem się to poprawił. Poprawi się to potem, dobra, to sobie zrobimy jeszcze jednego skrajniaka, żeby było lepiej eee, jeździć.
Tam tylne łapy tylko nie działają, nie, nie wchodzą w, w, w ściernisko, ale dobra. Jakoś tam zrobimy robotę powoli i kończymy odcineczek, bo dzisiaj taki też nie za długi odcineczek, bo nie chcę długiego, słuchajcie, wam robić tego odcineczka, to co jest do roboty, to wiadomo, to, to będą krótkie odcineczki. E, później jak się gospodarstwo już ogarnie, mm, będzie już trochę lepiej, ale to na razie, słuchajcie, e, działamy sobie e, z robotą. No nawet trochę tam muszę trochę zjechać, bo będą omijaki, słuchajcie, robił, ale powiem wam, kopci ta trzydziestka makabrycznie. Kopci to nieźle, słuchajcie. Jak wam to, słuchajcie, nagrywam, to dzisiaj właśnie live'ik wlatuje z e, P G R-a, więc e, e, jak to oglądacie, prawdopodobnie też będzie live'ik o godzinie osiemnastej coś, jak się wyrobię. Ewentualnie o dziewiętnastej najpóźniej do dwudziestej trzydzieści. No tak, maksymalnie do dwudziestej trzydzieści. Półtorej godziny live'ika e, się, słuchajcie, zrobi. E, a jak dalej, to zobaczymy, słuchajcie. Lecimy teraz z uprawą, tutaj porobimy to, co mamy porobić. Już mam, słuchajcie, ósmą minutę, więc szybko dosyć idzie to. Postaram się to zrobić jak najszybciej. Też bo muszę na jutro odcinek, słuchajcie, wstawić właśnie. E, więc y, na szybkości, słuchajcie, nagrywam, bo muszę jeszcze wstawić live'ika, jeszcze będę robił, więc trzeba to nagrać na szybkości. Ewentualnie, słuchajcie, to będzie dziesięć minut, ja sobie po prostu poza odcinkiem, e, kiedy tam dokończę w tygodniu czy w weekend, dokończymy sobie na live'iku e, robotę właśnie mm, na serii. E, no, więc tak to się prezentuje. Nie no, myślę, że chyba damy radę tutaj. Tak lecimy sobie, lecimy z robotą. E, wiecie, no widzicie, paliwo jest, ale już i tak ubyło. Czy tam trochę tam ubyło już, bo trochę, trochę spali ten ciapek, no nie. Nie oszukujmy się, ale ciapek trochę spali tego paliwa jednak. E... Ale dobra, lecimy sobie, to trzeba sobie tam jakoś radzić, no nie.
Dobra, ale powiem wam, ciapek już ładny. Jest elegancki ciapek. Fajniaka zrobimy. Się to ładnie ogarnie. Dobra, cyk, mich, fuch. I lecimy. No elegancko, powiem wam, idzie. Miód malina, ten ciapek to naprawdę polski sprzęt, to wiecie jak to jest dobry sprzęt jest i, i tyle. Bardzo dobry. Kiedyś jak ten dziadek miał, to chwalił sobie. Ale dziadek yy, zmarł i tam dalej, ty, to, to. No i tam przepisał tacie, a tata wiecie, sprzedał trzydziestkę, ciągnik sprzedał, sprzedał gospodarstwo całe. No, no i teraz ja mam okazję tak naprawdę podziałać, coś sobie kupiłem swojego. Więc yy, ja tak powiem, jestem zaszczepiony od młodych lat właśnie tym yy, rolnictwem. Yy, Znam się trochę na tym rolnictwie, więc yy, a że znalazłem tutaj też gotówki trochę mam ze sobą, więc yy, poznaję się też tu osoby powoli, może się coś tam jeszcze kogoś tam pozna. E, Jak nie, to wiecie, na O L X-ie się będzie szukać tak naprawdę mm, jakichś ogłoszeń na temat jakichś maszyn różnych i będziemy kupywać, no. Tak naprawdę, no. Myślę, że nie wiem, czy jeszcze tego poza odcinkiem jeszcze skończę, bo nie wiem, czy się wyrobię, bo jest, jeszcze mam pewną robotę do zrobienia, no i tak krucho z czasem będzie, tak powiem. I tak żeśmy na odcinku teraz to zrobili, trochę, trochę roboty zrobione jest, no. Zobaczymy, zaraz jeszcze przejdziemy parę przejazdów. Bo wam to muszę, słuchajcie, wstawić, więc to tam... O. Myślę, że zaraz już będzie ogarnięty, tak. Także mogę, możemy skończyć odcinek, ale powiem wam, czasami ciap ciapkiem tutaj zatrzymuję go przy tej ziemi, ciężko ma widać. No ale dobra, co poradzimy na to? E, nic nie da się poradzić na razie, więc... E, No i dobra, cyk, myk, fuf, mamy trzynaście minut odcinka, to, to nie wiem, czy słuchajcie, już kończymy, czy jeszcze zrobić to do końca. Staram się to zrobić jeszcze. A już wam tam odcinek puszczę do wstawiania, właśnie, żebyście mieli na jutro już odcineczek e, właśnie z tej serii. Więc dobra, lecimy sobie, lecimy. Nie no, myślę, że jakoś to, to może wziąć. Chciałem to, słuchajcie, na raz jeszcze wziąć. Yy, tak dziwnie, ale ściąga mi go. Tego dziabka, powiem wam. Trochę jest makabrycznie. E, dobra, ale lecimy. O czternasta minuta już odcinka, więc dos-, dosyć, dosyć już do tej piętnastej minuty dobijamy i naprawdę kończymy. To, co zostanie, resztę to się zrobi poza odcinkiem, zrobię, zrobimy na live tak naprawdę w weekend. Mm, prawdopodobnie. Albo w tygodniu live, na live zrobimy to. Nie wiem, słuchajcie, jak to będzie. Dobra, cyk. No i lecimy sobie, słuchajcie. Na pewno to jest już ostatni przejazd i zaraz, słuchajcie, kończymy właśnie odcineczek. Jeżeli chodzi o te siewy, to jakoś to, słuchajcie, ogarniemy na marcu właśnie te siewy. To, co będziemy siać, właśnie to marzec, kwie-, marzec, kwiecień można siać. W marcu już się, się posieje i... Bo to, słuchaj, to ozimę się sieje, no nie to. Już minął okres ozimego, ale tam ja ozimego właśnie nie miałem. Jęczmienia ani nic nie, nie siałem jeszcze, bo no tam ja ozimego nie będę siał. Normalnie się, dobra. A więc zjeżdżamy na gospę, słuchajcie, i kończymy odcineczek na dzisiaj. Już ogarnęliśmy tutaj sobie ten kawałek pola, potem sobie na live zrobimy właśnie ten drugi, większy, ten drugi kawałeczek.
A więc dobra. Kultywator się sprawdził dobrze, więc... Dobra, więc yy, słuchajcie, jeżeli jesteś nowy, no to zostaw łapkę w górę oraz subika, aby być na bieżąco. No i oczywiście zapraszam do komentowania. Kto dotrwał do końca odcineczka, niech napisze hashtag trzydzieści, a przypnę wam serduszko. Ja się z wami żegnam, na razie, cześć!